Jesteśmy o krok mądrzejsi, to znaczy wczoraj po takiej długiej przerwie zapomnieliśmy totalnie, jak wygląda powrót naszych dzieci z przedszkola do domu. No i była drama o jedzenie, więc dziś już o, w piekarniku się robi, a ja już jestem ubrana i jadę po dziewczyny. Wam pokażę później, jak się zrobią, bo naprawdę to są chipsy po prostu. Grzegorz je tak kroi, tak robi, że one smakują jak chipsy, więc można powiedzieć, że dzisiaj będzie po prostu totalne wyżerka. Teraz możecie mieć wrażenie, że dzień świstaka, tylko jedzenie robią, ale to już jest kolejny dzień. No i kolejny dzień robimy jedzenie i dziś wjeżdżają chipsy i łosoś. Po co niesiesz tą torebkę? Co tam jest?
Czekolada.
Co tam jest?
Czekolada.
Jaka czekolada?
Z biura.
Z biura. W przedszkolu?
Dobrze.
Dobrze, po takiej długiej przerwie? I widziałaś swoje koleżanki?
Tak.
I kolegów? I bawiłaś się? Nie kłóciłaś się z nikim? Na pewno? Na pewno. A co tutaj na bluzeczce się zadziało? Mama czysty komplecik ładny, nowy założyła. Czym się pobrudziłaś? Co to jadłaś?
Czerwony słup.
Zupka? Barszczyk był jakiś? Zaraz sprawdzę na aplikacji. Mama zabijesz, <laughs> wiesz. Barszczyk był grany też na bluzeczce. Też nowej, nie? Sarcia? Tak? Jeszcze wziąłeś dokładkę, mówisz barszczu? Co? Taki dobry? Dobrze gotują, nie? To co w domu, co?
No.
No, ty. Ty.
A na drugie danie były kotlety mielone, e, ten, e, marchewki smażone, takie dobre były, że ja zjadłam, a tak to nie lubię.
No. A kotlety mielone lepsze od babci Uli? Nie, chyba.
No dobre są też. Nie, dobre są. A ziemniaki są też bardzo dobre.
Też są dobre. Tak.
Babci...
A tak wyglądał, wyglądają gotowe fryteczki.
Solem.
Mega chrupiące, cieniutkie, pyszne.
Mhm.
Mhm. Co dostałeś? Pokaż, co dostałeś, to troszeczkę z muszki. O kur...
O!
Gruba kasa chyba wlatuje, czy co?
Tata, coś ci upadło.
Dostałeś kasę? No to teraz to już chyba nie możesz.
Jedna wróżka zębuszka, nie dychaj go.
<laughs> Nie możesz nic marudzić.
A widziałam wróżkę na wróżkę! Chodź na górę zobaczyć!
Powodzenia, Grzesiu. Myślę, że ta wróżka ci wynagrodzi ten ból.
No chodź, naprawdę ją widziałam.
Kowciu, czy tak wygląda szczęśliwy pies? Kowu, Jezu, jak ty wyglądasz, jak diabeł jakiś. Nie ma siły, ale jeszcze pilnuje. Jeszcze pobieg. Idziemy do domku? Kowciu, do domku? Nie, to właśnie... O, o, aż się niedobrze zrobiło. <laughs> Aż kopyta wyciągnął nawet. <laughs> Tu przy basenie zrobiła się taka ślizgawka, że powiem wam, że już bym się zabiła. O, można poćwiczyć. <laughs> Serio.